Cykl. Najważniejsze wydarzenia pontyfikatu Leona XIV. Lipiec 2025. Jubileusz Młodych. W Jubileuszu Młodzieży, który odbywał się w Rzymie, wzięło udział ponad milion młodych ludzi z całego świata. Papież towarzyszył młodzieży podczas wspólnego czuwania modlitewnego na Tor Vergata, symbolicznym miejscu, gdzie w 2000 roku podczas Wielkiego Jubileuszu Mszę Świętą odprawiał Jan Paweł II. I apelował, by młodzi opierali swoje życie na Jezusie oraz aby zobaczyli w innych i w sobie nawzajem Chrystusa. Zdaniem papieża przyjaźń to zmienianie świata. Przyjaźń to jest droga do pokoju. Leon XIV stara się budować solidne fundamenty dialogu z młodzieżą. Jego działania znajdują odzwierciedlenie w życzliwości i sympatii ze strony młodych ludzi z całego świata, czego wyraz dali tak licznej, bo ponad milionowej obecności ze 140 krajów świata na spotkaniu z papieżem. Wyjazd do Castel Gandolfo. Leon XIV powrócił do tradycji wakacyjnych wyjazdów papieży do Castel Gandolfo na odpoczynek, podczas których nadal oczywiście podejmował działania na rzecz realizacji obowiązków związanych z przewodnictwem Kościołowi katolickiemu. Decyzja papieża oznacza zwrot ku dawnym zwyczajom mieszkania w pałacu Barberinich, sprawowania mszy świętych w lokalnych kościołach czy modlitwie Anioł Pański. Spotkanie z Wołodymirem Zełenskim. To właśnie w swojej letniej rezydencji Leon XIV spotkał się 9 lipca z Wołodymyrem Zełenskim i ukraińską delegacją. Papież niejednokrotnie zwracał uwagę na to, że Watykan może być bezpiecznym miejscem ewentualnych rozmów między Ukrainą i Rosją, jednocześnie wyrażając poparcie dążeń Kijowa do trwałego i sprawiedliwego pokoju. W listopadzie 2025 roku papież wyraził nadzieję. Musimy poczekać. Dzięki Bogu pracują nad tym. Dzięki Bogu wydaje się, że zbliżają się do porozumienia. W dialogu pojawia się wiele problemów. Chciałbym jednak zaprosić wszystkich do zawieszenia broni, ponieważ wciąż ginie wielu ludzi. Leon XIV nieustannie wzywa do powstrzymania wojny, zarówno na Ukrainie, jak i na Bliskim Wschodzie czy w krajach afrykańskich.